Dzień dobry, Czarzasty Michał, firma Syngenta Polska. Znajdujemy się na plantacji rzepaku ozimego SY Glorietta. Rzepak został wysiany w okolicach 20 sierpnia 2022 roku. Obsadę, jaką tutaj przyjęliśmy, to 40 roślin na metrze kwadratowym. Jesienią został rzepak jednokrotnie wyregulowany, został przeprowadzony dwukrotny zabieg insektycydowy oraz zwalczone chwasty jedno- oraz dwuliścienne. Jak widać, łan mamy bardzo wyrównany. Na chwilę obecną mamy około 37 roślin na metrze kwadratowym. Rośliny są bardzo dobrze rozkrzewione, bardzo dobrze rozmieszczone. Nie mamy pustych przestrzeni, nie mamy dużego nagromadzenia się roślin. Obsada, którą przyjęliśmy, pozwoliła na zbudowanie bardzo mocnej rozety, na bardzo dobre ukorzenienie się roślin. Nie mieliśmy w tym roku praktycznie zimy. Zabieg fungicydowy, jaki wykonaliśmy razem z zabiegiem regulacyjnym, bardzo ładnie nam ochronił rzepak. Nie mamy tutaj problemów z suchą zgnilizną kapustnych. Nie mamy na chwilę obecną problemu z przemarzaniem stożka wzrostu. Za chwilę wykopiemy jedną losowo wybraną roślinę. Ocenimy stan, czy jest jakieś porażenie szkodnikami. Zobaczymy, czy wegetacja już zaczyna ruszać. Za chwilę pokażę wszystko Państwu. Jak widzimy, pojawiają nam się już białe korzenie. W dzień mamy w okolice 5 stopni Celsjusza. W nocy jeszcze temperatura spada w granicach 0 stopni. Mimo to rzepak już rozpoczął swoją wegetację. 5 stopni na plusie to jest temperatura, w której rzepak zaczyna przechodzić z fazy wegetatywnej w fazę generatywną. Zakończył się proces budowania szyjki korzeniowej. Zaczyna nam się już powoli proces wydłużania stożka wzrostu. Jak widać, korzenie mamy na całej długości, bardzo ładnie rozmieszczone. Za chwilę wyczyścimy roślinę, zobaczymy, jak wygląda stożek wzrostu.
Jak widać, rzepak nie został porażony przez szkodniki jesienne. Mamy bardzo ładny, czysty, biały korzeń. Korzeń jest bardzo ładny, palowy. Mamy bardzo dużą ilość rozgałęzień bocznych. Glorietta, odmiana o bardzo wysokiej odporności na wertycyliozę. Dodatkowo bardzo ładnie wykorzystuje azot mineralny znajdujący się w glebie. Dzięki tej dużej ilości rozkrzewień korzenia mamy bardzo dużą powierzchnię chłonną do pobrania azotu mineralnego zawartego w glebie. Tutaj rzepak jest uprawiany na stanowisku nawożonym obornikiem drobiowym, więc tego azotu mamy bardzo dużo, co nam pozwoli na zmniejszenie nawożenia azotem mineralnym w postaci saletry czy RSM-u. Jak widzimy, środek korzenia jest bardzo ładny, nie mamy przebarwień, nie mamy braków w postaci niedoboru boru. Dodatkowo cały stożek wzrostu jest jeszcze bardzo mocno ściśnięty, ma na chwilę obecną około 2 cm grubości. W tym momencie, w którym się znajdujemy, szyjka korzeniowa już nie będzie nam przyrastała na grubość. Stracimy stare liście, które już wypełniły swoją rolę. Jak się przyjrzymy, nie mamy tutaj dużego problemu z suchą zgnilizną kapustnych. Te liście ulegną utracie. Bardzo ważne będą teraz młode liście, które nam rozpoczynają wychodzenie z rozety. Dodatkowo na przekroju możemy zobaczyć, ile już mamy młodych, rozwijających się pąków kwiatowych. To ile ich mamy w tym momencie pozwoli nam oszacować przybliżony plon. Po dokładniejszym rozcięciu możemy zauważyć, że proces wyrastania rzepaku się zaczyna. Mamy już delikatnie wyniesiony stożek wzrostu. Tu mamy już bardzo mocno uwodniony sam szczyt. Oznacza, że proces wzrostu się rozpoczął. Teraz możemy myśleć już o nawożeniu azotowym. Na dzień dzisiejszy mamy 22 lutego. Azot prawdopodobnie zostanie tutaj podany 1 marca w formie RSM-u, około 100 kg czystego azotu. Następnie w przeciągu kolejnych 2 tygodni zostanie podana druga dawka azotu, tak żeby zakończyć nawożenie azotem na około 5-6 tygodni przed możliwym zakwitnięciem rzepaku, które zazwyczaj przypada na 1-5 maja tutaj w naszym terenie północnego Mazowsza. Jak widzimy, mamy bardzo dużą ilość rozgałęzień bocznych. Aby bardzo dobrze zastymulować teraz rozwój tych rozgałęzień i odpowiednio przyblokować rozwój pędu głównego, będziemy stosować na tej plantacji produkt Toprex. On nam pozwoli na bardzo mocne zastymulowanie bocznych pędów, pozwoli nam również w momencie rozpoczęcia kwitnienia na bardzo wyrównane kwitnienie, na bardzo dobre przepylenie pyłkiem kwiatowym naszych kwiatostanów, następnie na uzyskanie bardzo dużej ilości nasion rzepaku w łuszczynach. Po co jest ważna regulacja wiosenna łanu? Jesienią chodzi o to, aby stożek wzrostu zahamować, żeby nie dochodziło do wypiętrzenia. Chodzi jesienią o to, żeby jak najbardziej pogrubić szyjkę korzeniową, o to, żeby w stożku wzrostu było jak najwięcej rozwijających się liści. Tutaj weszliśmy w zimę mając około 12-13 liści w rozecie. Teraz wiosną najważniejsze będzie, aby łan nam rozpoczął równe kwitnienie oraz żeby proces, którym podamy Toprex, zahamować rozwój grzybów z liści, których rzepak się pozbędzie. Będzie to zabieg łączony regulacyjno-fungicydowy. Następnie przystąpimy tutaj do odżywienia mikroelementami. Możliwe, że będzie to połączone z zabiegiem insektycydowym. Możliwe, jeżeli pogoda będzie inaczej postępowała, że zabieg insektycydowy będzie wykonany dużo wcześniej. Wystawimy za chwilę żółte naczynia na polu po to, aby monitorować naloty chowaczy. Następnie ochrona będzie się skupiała na ochronie żółtego pąka oraz w momencie, kiedy przystąpimy do pełni kwitnienia, czyli zabieg ochronny fungicydowy będziemy mieli tutaj podzielony na dwa zabiegi w okresie okołokwitnieniowym. Będziemy regularnie wstawiać z tej plantacji relacje, jak wygląda plantacja, jaki mamy przebieg tutaj pogody, jak plantacja będzie się odbudowywała po zimie.
Zachęcam do odwiedzania naszej strony www.syngenta.pl. Tam Państwo zobaczycie więcej informacji na temat rzepaku, na temat odmian, jakie będziemy mieli w tym roku w sprzedaży oraz będziecie mogli znaleźć numer do swojego przedstawiciela z Waszego regionu, aby uzyskać więcej informacji. Pozdrawiam serdecznie, Michał Czarzasty, Syngenta Polska.